Zielona Szkoła w Goreniu Dużym położona jest w samym centrum Gostynińsko-Włocławskiego Parku Krajobrazowego, dwadzieścia pięć kilometrów od Włocławka, czterdzieści kilometrów od Płocka, osiemdziesiąt kilometrów od Torunia, w ekologicznej gminie Baruchowo w powiecie włocławskim. Niegdyś niepozorna szkoła, dziś nowoczesny ośrodek dydaktyczno-rekreacyjny, który jest niewątpliwą atrakcją gminy. Lokalizacja ośrodka jest specjalnym walorem wzmacniającym pozytywne doznania z pobytu w Zielonej Szkole. Położony na skraju lasu, który jest rajem dla grzybiarzy i miłośników spacerów, w pobliżu czystych jezior Goreńskiego, Krzewent, Skrzyneckiego z plażą, Lubiechowskiego z plażą, oferuje gościom możliwość przeżycia niezwykłych przygód i niezapomnianych chwil. Placówka czynna jest przez cały rok. Edukacja ekologiczna to jedno z najważniejszych zagadnień ostatnich kilkunastu lat, w którym czynny udział bierze nasza Zielona Szkoła, rokrocznie poszerzając swoją ofertę edukacji ekologicznej dla dzieci i młodzieży przyjeżdżającej na pobyty jedno- lub kilkudniowe. Warsztaty dostosowane są do wieku, zainteresowań i potrzeb uczestników, na przykład warsztaty ceramiczne, nieświęci garnki lepią, wypieki chleba i bułeczek, warsztaty z twórcami ludowymi, warsztaty pszczelarskie z degustacją miodów, czy też survival w lesie dla osób z województwa kujawsko-pomorskiego. Zajęcia są nieodpłatne, refundowane przez W F O S I G W w Toruniu. Wycieczki piesze, rowerowe i zieloną kolejką do licznych rezerwatów przyrody w pobliżu Gorenia prowadzone są przez doświadczonych trenerów edukacji ekologicznej z Zielonej Szkoły. Na ogrodzonym terenie bardzo bogata infrastruktura, na przykład dwa całoroczne domki drewniane oddane do użytku w połowie dwa tysiące dziewiętnastego roku, kilka obszernych altan ze stołami i oświetleniem, wiata z grillowędzarnią, dwa miejsca na ognisko, a także zegar słoneczny, drewniane rzeźby i parking. Jest również sklepik z pamiątkami, słodyczami, napojami i lodami. W naszym mini zoo można zobaczyć lamę, kangury, w tym albinosy, kozy miniaturowe, owce kesant, owce świętego Jakuba, daniele, osiołki oraz kilkanaście gatunków różnorodnych i wyjątkowo barwnych ptaków, między innymi strusie, pawie, bażanty, kaczki ozdobne. Z myślą o najmłodszych został uruchomiony tor gokartowy. Można skorzystać także z przejażdżki zieloną kolejką, czy też z dużego, nowoczesnego i bezpiecznego placu zabaw oddanego do użytku w maju dwa tysiące dwudziestego roku. Zapraszamy!